Cześć! Fajnie, że wpadłeś. Witam Cię na kanale Bez filtra. Dlaczego powstał ten kanał? Bo mój syn założył kanał i jakoś mnie tak zaciekawiło to, że może ja wezmę, spróbuję. Kanał Bez filtra wymyśliłam dlatego, że chciałabym pokazać prawdziwe życie. Dużo jest takich kanałów, gdzie pokazywane jest piękne życie, takie ułożone, instagramowe. U mnie tego nie będzie. U mnie będzie bałagan, u mnie będzie chaos i pojawią się też czasem polecajki, takie, co mi się sprawdzają jak, jako matki trójki dzieci. Mam tylko nadzieję, że nie będzie jak z przysłowiem, co jest do wszystkiego, to jest do niczego. Mówię bez filtra, a wyglądam tak. Zastanawiasz się, czy to jakaś ściema? Otóż nie. Zastanawiałam się, czy nagrywać filmy po prostu unikając twarzy, czy może jednak spróbować pokazywać swoją twarz. Forma mi się podoba najbardziej i mam nadzieję, że Tobie również. Nie będę obiecywać, że będę nagrywać raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu filmy, bo to się wszystko okaże. Nie lubię rzucać słów na wiatr. Jeżeli się spodoba, super. Jeżeli nie, po prostu kanał skasuję. Wychodzę z założenia, że lepiej jest coś spróbować, niż bać się i nie próbować, a potem żałować, że się tego nie spróbowało. Kanał powstaje dzisiaj, bo dzisiaj koniec to taki mój prezent na urodziny. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Jesteś tu? Cieszę się i mam nadzieję, że ze mną zostaniesz. Chyba wszystko przedstawiłam, że będzie to kanał tak naprawdę o wszystkim. Tak naprawdę o życiu bez filtra. Pa, pa! Do zaś! Mam nadzieję, że będziesz. Pa!